W dzisiejszym filmie pomogę Ci przejść z kogoś, kto wcale nie trzyma się swoich nawyków, do kogoś, kto odhacza wszystkie swoje zadania na liście zadań. Robi wszystkie nawyki, które chciał zrobić i cały czas każdego dnia je robi i nie przestaje. Nawyki są według mnie najważniejszą częścią naszych żyć, z tego powodu, że to one budują to, kim jesteśmy i to, jak się zachowujemy. Jeśli mamy złe nawyki, no to mamy też złe życie. Jeśli mamy dobre nawyki, no to mamy też dobre życie. I kształtują też, myślę, to, co najważniejsze, czyli naszą przyszłość. Jeśli jesteś tutaj nowy, to ja mam na imię Dawit i pomagam ludziom żyć lepszym, szczęśliwszym i bardziej produktywnym życiem, a w dzisiejszym filmie przedstawię Ci, dlaczego Twoje nawyki się nie trzymają i jak możesz to zmienić. No więc już bez zbędnego gadania, zaczynajmy. No więc na początku pogadajmy o tym, dlaczego Twoje nawyki się nie trzymają. Powodów może być mnóstwo, dla których Twoje nawyki się nie trzymają, ale ten dominujący, który widzę u większości ludzi, jest to, że cały czas dalej widzisz siebie jako ta sama osoba. I co mam na myśli, to to, że nasza osobowość reprezentuje nasze zachowanie. Jeśli w swojej głowie widzisz siebie dalej jako ta sama osoba i chcesz coś zmienić w swoim życiu, to ta osobowość nie pozwoli ci tam iść z tego powodu, że ona chce dalej żyć tym normalnym życiem. Bo tak naprawdę nie chcemy zacząć jakiegoś nawyku. Chcemy stać się osobą, która robi jakiś nawyk. Bo nikt nie chce biegać, ale każdy chce być osobą, która biega. Więc to nie tak, że szukamy zmiany w swoim życiu albo swoich nawyków, tylko szukamy zmiany w osobowości. Jeśli jesteśmy w stanie zacząć od tej osobowości, jesteśmy w stanie robić te nawyki każdego dnia. Więc powiedzmy, że chcesz zacząć biegać. Więc chcesz zacząć biegać i teraz robisz to tak, jak zrobiłaby to normalna osoba, czyli po prostu ubierasz buty, wychodzisz na dwór i idziesz biegać. I teraz problem jest w tym, że dalej w głowie masz tą samą osobowość siebie, który nie biega, siedzi w domu każdego dnia i nic nie robi. To tak jakbyś miał rzekę i ty próbujesz płynąć pod strumień. No wiesz, że cię zrzuci, nie? I to samo się dzieje właśnie, gdy próbujesz na przykład biegać albo zacząć jaki, jakikolwiek dobry nawyk, to ten strumień cię po prostu stamtąd zrzuci. Więc strumień reprezentuje twoją osobowość, czyli to, jak siebie widzisz, a ty, który płyniesz, reprezentujesz swoje zachowanie, czyli to, co robisz. No więc teraz zachowanie twoje jest dobre, bo chcesz się zmienić, ale co jest złe? No osobowość, bo strumień cały czas cię zrzuca. Strumień ci przeszkadza, więc musisz zmienić swój strumień. No więc to prowadzi nas do drugiej części tego filmu, czyli teraz jak sprawić, by twoje nawyki się trzymały. No więc pierwszym krokiem jest to, żebyś oczywiście zmienił swoją osobowość. Więc teraz jak możesz zmienić swoją osobowość? Są do tego trzy proste kroki. Pierwszym z nich są wizualizacje, drugie są przypomnienia i trzecie są działania. Więc najpierw przejdziemy do wizualizacji. No więc o co chodzi, to wizualizacja to po prostu granie takiego mentalnego filmu w naszych głowach, tego jak chcemy, żeby wyglądało nasze życie. I powodem, dla którego to działa, to twój mózg nie jest w stanie za bardzo powiedzieć, czy to jest prawdziwe, czy to jest wyobrażone. On nie, nie zna różnicy pomiędzy tymi dwoma. I jeśli jesteś w stanie użyć tego do swojej przewagi i faktycznie pokazać mózgowi, że chcesz żyć lepszym życiem, to twój mózg naturalnie zacznie szukać sposobów na to, żeby faktycznie to zrobić. Bo jeśli ustawisz sobie jakiś cel w swojej głowie, na przykład powiem ci, żebyś dzisiaj patrzał na czerwone auta, to to nie tak, że te auta nagle zaczęły się wszędzie pojawiać, tylko one tam zawsze były, tylko twój mózg jakoś tak ich nie dostrzegał z tego powodu, że nie było żadnego celu. I tak samo jest właśnie z osobowością. Jeśli zaczniesz wizualizować to, to twój mózg zacznie szukać sposobów na to, żeby faktycznie to osiągnąć, żeby faktycznie tak wyglądało twoje życie. I co jest najlepsze, gdy zaczniesz wizualizować to, jak chcesz, żeby wyglądało twoje życie, to nagle to, co robisz normalnie, czyli na przykład jedzenie śmieciowego jedzenia, scrollowanie na telefonie, to to jest coś, co idzie w dół, czyli nagle to, że jesz śmieciowe jedzenie, jest złe, jest jakbyś płynął pod górkę. Drugie mamy przypomnienia, no więc o co chodzi w przypomnieniach, to musisz sobie przypominać to, jaką osobowością jesteś, czyli powiedzmy, że postawisz sobie na przykład zbudować nawyk biegania. No więc możesz mówić sobie, jestem lekkoatletą, każdego dnia biegam, jestem zdrowy. Na przykład takie trzy przypomnienia możesz sobie mówić i po prostu gdy idziesz przez swój dzień, to idziesz i mówisz sobie to w głowie, nie? I co się wtedy dzieje, to tak wczytujesz tą osobowość na nowo, tak przeładowujesz ją, nie? I trzecie mamy oczywiście działania. No więc jeśli jesteś lekkoatletą, który biega w swojej głowie, teraz musisz to robić. I w ten sposób zmieniasz swoją osobowość. Drugim krokiem, żeby sprawić, żeby twoje nawyki się trzymały, jest oczywiście to, żebyś sprawił, żeby to było łatwe. Więc jeśli chcesz na przykład pójść biegać, to poprzedniego dnia przygotuj sobie buty, przygotuj sobie ubrania, wodę, czapkę, swój zegarek do biegania, czy cokolwiek tam potrzebujesz. Przygotuj sobie to wszystko, żebyś następnego dnia mógł tylko wziąć to i po prostu to ubrać. I od razu iść biegać, a nie musieć szukać wszystkich ubrań i zastanawiać się, gdzie wszystko jest. I co to zrobi, to zredukuje ten wysiłek potrzebny do zaczęcia. I co się wtedy stanie, to będziesz myślał, że ten nawyk jest o wiele przyjemniejszy z tego powodu, że właśnie jest taki prosty, że bieganie jest proste. Bo tak w sumie to jeśli masz ubrania, jeśli masz wszystko przygotowane i wystarczy tylko ubrać te ubrania i wyjść z domu, no to tak właściwie to nie jest trudno zacząć biegać, nie? Nie jest trudno to zrobić. Więc jeśli sprawisz, żeby to było łatwe, no to naturalnie będziesz ten nawyk więcej robił. Trzecią rzeczą jest to, żebyś specyficznie napisał to, co chcesz zrobić. Więc kiedyś w Atomowych Nawykach wyczytałem takie coś jak często ludziom nie brakuje niczego innego niż konkretów. I dokładnie o to chodzi. Bo jeśli nie wiesz co, jak, kiedy i gdzie masz robić, no to naturalnie, że nie będziesz w stanie tego zrobić. Bo po prostu to nie tak, że może brakuje ci dyscypliny czy czegoś innego, tylko po prostu brakuje ci konkretów, brakuje ci tego, co faktycznie masz robić, bo naprawdę to nie wiesz. Weźmy na przykład ten nawyk biegania. Więc powiedzmy, że chcesz jutro iść pobiegać, więc nie wiesz, ile masz pobiegać, nie wiesz, gdzie masz biegać, nie wiesz, jaką trasę masz obrać, nie wiesz, jak masz biegać, jakie tempo masz utrzymywać. Najprawdopodobniej też nie wiesz kiedy, nie masz wyznaczonego czasu w kalendarzu na to bieganie i po prostu ty nie wiesz, co masz robić tak właściwie. A gdybyś wiedział, co masz robić, no to faktycznie byś to zrobił. Czwartą rzeczą jest to, żebyś sprawił, żeby to było przyjemne. Więc o co chodzi, to ja pamiętam, że czytałem książkę Feel Good Productivity Aliego Abdala w czasie, w którym właśnie chciałem przestać kompletnie nagrywać i po prostu chciałem żyć takim życiem takiego mnicha, który w sumie nic nie robi.
I pamiętam, że w tamtym czasie właśnie nie chciałem przestawać nagrywać, ale nie było to w ogóle przyjemne dla mnie, żeby robić te filmy. I zadałem sobie jedno pytanie, tylko i wyłącznie jedno, jak mogę sprawić, żeby to zadanie było przyjemniejsze? I od tamtego momentu mam zabawę robiąc to zadanie cały czas. Po prostu chcę nagrywać. Moje życie jest o wiele przyjemniejsze wraz z nagrywaniem, niż by było bez. Więc zapytaj się, jak wyglądałoby to zadanie, jeśli byłoby ono przyjemne. Co byś robił? Czy słuchałbyś jakiejś muzyki, czy może, nie wiem, miałbyś herbatę, czy co? Jakby to wyglądało? Piątą rzeczą jest to, żebyś sprawił, żeby to była gra ze samym sobą. Więc w grze, takiej wideo, chcesz po prostu dostać się na następny poziom i być lepszy niż byłeś wczoraj. I co możesz zrobić, to możesz zastosować ten sam szablon do swojego nawyku. Możesz wziąć tą grę, czyli że chcesz stać się lepszy niż byłeś wczoraj i zastosować to właśnie na przykład do biegania, do chodzenia na siłownię i tak dalej. Więc zacznij śledzić to, ile na przykład biegasz albo ile podnosisz ciężarów i każdego dnia po prostu próbuj pobić poprzednią wersję siebie. I to jest takie wyzwanie i tu będziesz miał taką odpowiedzialność, którą będziesz musiał robić, bo na przykład pomyślisz sobie, kurde, nie chce mi się iść dzisiaj na siłownię, ale mój, mój młodszy ja poszedł na siłownię i podniósł tyle. Nie muszę go pobijać, ale on przynajmniej poszedł na tą siłownię, nie? I wtedy mówisz sobie, nie mogę być gorszy od niego. No i idziesz na tą siłownię, nie? Szóstą rzeczą jest właśnie to, żebyś śledził swoje nawyki. Więc o co chodzi to, gdy masz mnóstwo takich nieodhaczonych nawyków w swoim systemie śledzenia, to po prostu zaczynasz się na to denerwować, zaczynasz myśleć sobie, dlaczego ja cały czas z tym przegrywam, czemu ja cały czas na przykład jem śmieciowe jedzenie albo robię coś innego, dlaczego to się dzieje. I to cię denerwuje i później znajdujesz ten prawdziwy powód i go niszczysz. Ale gdybyś tego nie śledził i gdybyś po prostu tak żył swoim życiem, no to wiadomo, że nie będziesz wiedział nawet, że jest problem. Ale jak zaczniesz to śledzić, no to naturalnie będziesz w stanie stwierdzić, gdzie jest problem. I siódmą rzeczą jest taka metoda, czyli rób wszystko krok po kroku. I o co chodzi to za każdym razem, gdy mi się nie chce czegoś robić, to po prostu zaczynam patrzeć na to jak coś, co jest krok po kroku. Czyli na przykład powiedzmy, że nie chce mi się iść poćwiczyć, bo czasem tak się zdarza. To co robię, to myślę sobie, ok, zrobię tylko jedną rzecz na razie. Czyli powiedzmy, wezmę swoje słuchawki i puszczę sobie muzykę. Tyle zrobię. Nie robię nic innego. I to sprawia, że tak oszukujesz swój mózg i mówisz mu, zrobię tylko to i już koniec. Później mówisz mu na przykład, dobra, pójdę jeszcze nalać wody i tyle. Okej, dobra, teraz pójdę na przykład otworzyć strych i robisz wszystko tak krok po kroku. Nie myślisz sobie, że musisz zrobić ten cały na przykład trening. A gdy patrzysz na przykład cały ten trening, to to jest ogromny proces kroków i gdy właśnie tak myślisz sobie, że muszę iść poćwiczyć, to tak naprawdę myślisz o tym całym takim spektrum kroków, które musisz podjąć, żeby pójść poćwiczyć, puścić sobie muzykę i tak dalej. I w ten sposób możesz sprawić, że twoje nawyki będą się trzymać. Jeśli ten film ci pomógł, możesz zostawić łapkę w górę i suba, żeby to dotarło do większej ilości osób. Jeśli potrzebujesz pomocy z twoją produktywnością, kliknij w pierwszy link na dole. Najlepszym momentem na zmianie twojego życia było wczoraj, a drugim najlepszym momentem jest teraz.